Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Stick R P G Complete. W tym materiale prawdopodobnie uda się wbić prezydenta sticków. Tradycyjnie wbijam dni tak jak na końcówce ostatniego odcinka. Jest to chyba najszybsza metoda zdobywania wszystkich parametrów jednocześnie i w ogóle jeżeli chodzi o tempo pozyskiwania tych wszystkich statystyk, to też również jest to najprawdopodobniej najszybsza metoda. Nie pamiętam, ile miałem tych statystyk wcześniej, ale wydaje mi się, że muszę jeszcze tak dobić mniej więcej do tysiąc setnego bądź tysiąc dwusetnego dnia, żeby mieć te statystyki na poziomie ośmiuset, bo nie pamiętam właśnie, czy to miałem sześćset czy, czy mniej, ale koło dwustu dni na pewno będzie trzeba wbić. Problem jest taki, że niestety czasami mi nie dochodzi ten klawisz, nie wiem który, czy jest to tabulator czy spacja, ale właściwie jak ja tak... Aha, problem jest taki, że jak czasami kliknę ten tabulator, to on się jakby sam odklikuje, zauważcie, tak? Klikam tabulator i on sam się teraz puszcza. Więc zanim doklikam tą spację, to no może to być właśnie taki problem, że czasami trafię w moment, w którym jakby odklika się, powiedzmy, tak, to zaznaczenie po tabulacji, więc może przez to mi tak czasami przerywa. Dobrze, zobaczmy. siedemset, ale powiem wam, że przy okazji sprawdzę, czy aby na pewno nie wystarczy siedemset. O właśnie, już jest kampania. Eee, tak, wydaje mi się, że, że wystarczy siedemset. Bo tutaj miałem siedemset, tylko inteligencję miałem powyżej ośmiuset. No i jesteśmy prezydentem, właściwie ten stick został prezydentem sticków. Więc jest to najwyższa ranga, to znaczy wyższa jeszcze jest dyktator, ale na dyktatora trzeba wbić bodajże dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć wszystkich parametrów co najmniej. I wtedy, znaczy co najmniej, no bez tej modyfikacji to i tak jest to maksimum.
Natomiast w tym wypadku co najmniej, tak, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i wtedy byśmy byli dyktatorem. Już tego się nie da zmienić, ale mnie satysfakcjonuje ten prezydent. Jedyna różnica jest chyba taka, że jeżeli chodzi o przyznawane dodatkowe dolarki za jakby po prostu wykonanie kolejnego dnia, przy dyktatorze jest to bodajże chyba dwadzieścia tysięcy dolarów za dzień, a w przypadku prezydentury pięć tysięcy. Tak jak zresztą widzicie, tak? Więc to właściwie jedyna chyba różnica. Też informacje z Wikipedii stickowej są nieaktualne, czy też po prostu błędne, no bo jak widzicie, no można też na poziomie siedmiuset punktów tak naprawdę wbić prezydenta, tak? Więc tak to sobie po prostu tutaj pomału idzie. Zobaczymy, co w kolejnych odcinkach. Możecie też dać jakieś propozycje, prawda, co byśmy mogli zrobić. No bo tak naprawdę to już jest niemalże wszystko, tak? Kolejnymi celami może być jakieś ewentualnie dodatkowe grindowanie siły i, i H P, tak żeby na przykład zwiększyć nieco ilość um, tego H P oraz siły, żeby była większa niż na przykład ilość dni, tak? Po co? Nie wiem, ale to może być jeden z takich dodatkowych jakichś tam celi, powiedzmy, gry, tej, tej serii, powiedzmy, tak? Ewentualnie można jeszcze by było zrobić jakieś um, materiały, gdzie tam jeszcze spróbowałbym jakieś inne lokacje, tak? Ewentualnie jakoś tam zbadać, przejrzeć, żeby też cała ta seria nie ograniczała się tylko do po prostu grindowania, tak, tych wszystkich bazowych parametrów. Więc możecie dać propozycję, co by można było zrobić w kolejnym odcinku, tak? No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, czy ktoś w ogóle trafi jeszcze na ten odcinek, bo to już ta seria jest no, dość długa. Tak się to prezentuje na ten moment i tak jak widzicie, już dwieście dwadzieścia cztery miliardy dolarów łącznie, tak? Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia i całego życia. Cześć!